Cześć YouTube, z tej strony Daniel Noworyta, kanał Programista Frontend. W dzisiejszym odcinku Context API i React porozmawiamy sobie, jakie problemy rozwiązuje nam Context API, co za pomocą Context API możemy uzyskać na naszych stronach internetowych. Sam przyznaję, że bardzo często korzystałem z tego API, ale nie wiedziałem tak naprawdę, jak to działa gdzieś tam pod podszewką, dlatego dzisiaj odcinek tutorialowy. Sam chciałem zrozumieć bardziej ten koncept, dlatego postaram się Wam wytłumaczyć, do czego to służy, co za pomocą Context API możemy uzyskać i jakich błędów nie popełniać przy używaniu Context API, bo wielu ludzi tak naprawdę sięga od razu po Reduxa, nie uczy się najpierw Context API, a myślę, że właśnie zrozumienie Context API Reactowego pomoże Wam lepiej zrozumieć Reduxa w Reactie, także zapraszam, tutorial Context API React, lecimy. Zacznijmy sobie od krótkiego wprowadzenia teoretycznego. Jakby tak naprawdę, żeby zrozumieć Context API, musimy zrozumieć, po co to jest i kiedy się to stosuje. Także z tego wprowadzenia teoretycznego dowiesz się, czym jest Context API, dowiesz się, jakie problemy rozwiązuje i dowiesz się, kiedy i jak stosować to w praktyce. Co to jest React Context API? Otóż React Context API to jest rozwiązanie zaprojektowane do dzielenia się stanem aplikacji, czyli jest to coś, co pozwala nam zarządzać stanem naszej aplikacji nie tylko poprzez przekazywanie propsów w dół, ale jak za chwilkę zobaczysz, poprzez tworzenie pewnych kontenerów, które trzymają nasz stan i które umożliwiają nam przekazywanie tego stanu w drzewku komponentów do dowolnego miejsca tak naprawdę w naszej aplikacji. Czyli pozwala przekazywać stan bez konieczności kolejnego przekazywania propsów. Za chwilkę pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce. Zobacz, to są czasy przed Reactem 16.3, czyli to są czasy, zanim twórcy Reacta wprowadzili Context API w praktyce. I tutaj na ekranie mamy typowy jakby szkielet aplikacji Reactowej. Na górze mamy app, komponent app, czyli główny komponent aplikacji. Później mamy header, main i footer. Na dole tutaj od headera wychodzą nam logo i nav, od app wychodzi nam main, content, article, footer nie ma żadnych dzieci. I zobacz, że app ma tutaj dziecko main, main ma dziecko content i w content jest renderowany article. I w czasach, zanim twórcy Reacta wprowadzili Context API, to mając jakiś state aplikacji i chcąc przekazać go dalej do artykułu, no jak zapewne wiesz, uczyłeś się podstaw Reacta, musieliśmy przekazywać go kolejno poprzez propsy. Najpierw właśnie state posiada komponent app, Później z tego komponentu app musieliśmy przekazywać to niżej do następny komponent main, później na content i na samym końcu na article. No ale jak tutaj widzisz, po prawej stronie pokazałem, że to jest tak zwany props drilling, czyli zjawisko, które polega na tym, że przekazujemy propsy kilka poziomów w dół i powinniśmy tego unikać. Dlaczego powinniśmy tego unikać? Nasz kod jest czytelniejszy i de facto przekazywanie propsów w dół później przy zmianie naszej aplikacji, przy zmianie jakby drzewka komponentów, możemy sobie narobić bałaganu przez to, że nie wiemy, jakie propsy przekazywaliśmy do danego komponentu, nie wiemy, skąd one pochodzą i później bardzo ciężko jest jakby odczytywać to w kodzie. I dlatego też powinno się unikać przekazywania propsów na więcej niż 2-3 levele w aplikacji Reactowej. Oczywiście, że są sytuacje, gdzie trzeba zrobić wyjątek, natomiast ze względu na czytelność kodu, ze względu na później utrzymanie takiej aplikacji i to, żeby tą aplikację później swobodnie móc sobie modyfikować i dodawać nowe funkcjonalności, starajmy się unikać jakby tego zjawiska prop drilling, czyli starajmy się unikać tego przekazywania propsów na kilka leveli w dół. I teraz, co daje nam context API? Otóż magia context API polega na tym, że tworzymy sobie kontekst tak zwany, czyli miejsce do przechowywania stanu i przekaźnik stanu do innych komponentów w postaci providerów. API Reactowe, kontekst API Reactowe pozwala nam niejako opleść komponenty, które chcemy, żeby miały dostęp do danej rzeczy i w bardzo łatwy sposób przekazywać tą rzecz później niżej w drzewku komponentu. Tak jak tutaj widzisz na przykładzie, to jest ten sam przykład co tutaj, tylko tutaj za pomocą przekazywania propsów kolejno w drzewku, tutaj tworzymy sobie kontekst, który oplata nam te komponenty i dzięki któremu możemy przekazać pewne wartości, stan do komponentów niżej. Nie musimy jakby używać tego props drillingu, tak? Nie musimy wiercić tych propsów tutaj niżej, możemy to tak naprawdę wykorzystać tego kontekst, który dostarcza nam wartości, które chcemy używać na przykład w komponencie article czy w komponencie content. I to właśnie jest magia Context API, która pozwala nam dużo swobodniej zarządzać stanem w naszej aplikacji, pozwala nam lepiej pisać nasze komponenty i pozwala nam tak naprawdę czytelniej zarządzać całym drzewkiem naszej aplikacji. Tak jak widać też na przykładzie, możemy mieć kilka kontekstów. To nie tylko jest kontekst, na przykład załóżmy, że tutaj mamy kontekst związany z wyglądem aplikacji, czyli mamy jakiś theme, który chcemy, żeby stylował nam te komponenty. Tutaj w headerze możemy mieć kontekst związany na przykład z nawigacją, tak? Nie musimy go przetrzymywać w całej aplikacji, ale może wystarczy nam tylko i wyłącznie kontekst związany z nawigacją w naszej aplikacji, żebyśmy używali go tylko i wyłącznie w tych komponentach. I to pozwala nam też kontrolować to, w jaki sposób zachowuje się nasza aplikacja, jeżeli dane rzeczy się zmieniają, czyli kontrolujemy bardziej to, kiedy nasza aplikacja się re-renderuje, kiedy komponenty się re-renderują. Także to jest właśnie magia Context API i kiedy skorzystać z Context API? Są jakby twórcy Reacta i inni twórcy na blogach, na swoich artykułach mówią o dwóch rzeczach. Pierwsza to jest, dane muszą być dostępne w różnych komponentach na wielu poziomach zagnieżdżenia, czyli jeżeli chcesz skorzystać, zastanawiasz się, czy skorzystać z Context API, czy nie, to zadaj sobie pytanie, czy dane, które potrzebuję, muszą być dostępne w różnych komponentach i czy muszą być dostępne na różnych poziomach. To jest bardzo ważne, żebyś sobie zadał to pytanie, bo jeżeli nie potrzebujesz danych w różnych komponentach, jeżeli nie potrzebujesz ich na różnych poziomach zagnieżdżenia, być może wystarczy Ci tak naprawdę stan lokalny lub samo wyniesienie stanu w górę. Tak samo druga rzecz, na którą powinieneś zwrócić uwagę przy decyzji, czy powinieneś skorzystać z Context API, czy nie, to to, czy nie ma możliwości innej konfiguracji drzewka komponentów, by uniknąć globalnego stanu. To znaczy ni mniej, ni więcej, że czasami wystarczy sama zmiana kompozycji naszych komponentów, samo przeniesienie stanu, czy wyżej, czy niżej, by rozwiązać dany problem w aplikacji. Nie musimy uciekać się do Context API, nie musimy korzystać z tego. Natomiast to są jakby dwie rzeczy, kiedy będziesz musiał skorzystać z API, Context API Reactowego, to rzecz pierwsza, czyli wtedy, kiedy twoje dane będą musiały być dostępne w różnych komponentach i na wielu poziomach zagnieżdżenia, a rzecz druga, kiedy nie ma żadnej możliwości innej konfiguracji twojego drzewka komponentów, by uniknąć właśnie tego globalnego stanu, który będziesz później przekazywał za pomocą Context API Reactowego. I teraz po tym krótkim teoretycznym wprowadzeniu, mam nadzieję, że Ci się podobało, mam nadzieję, że troszeczkę bardziej rozjaśniło Ci to, na czym to wszystko polega, na czym polega Context API Reactowe. Przejdziemy sobie do kodu i już pokodujemy sobie w praktyce, pokażę Ci, jak korzystać z tego, pokażę Ci na przykładach zmiany teamu aplikacji, także zapraszam Cię serdecznie do kodu.
Na potrzeby naszego ćwiczenia stworzyłem prostą aplikację w Reactie za pomocą Create React App. Jak widzisz, nie ma tutaj nic skomplikowanego. Tak naprawdę, jeżeli już uczysz się Reacta, pracujesz w Reactie, to wszystko to nie są skomplikowane rzeczy. Mamy tutaj komponenty, z których zbudowana jest nasza aplikacja. Wszystko jest renderowane w komponencie app. Mamy header, mamy nawigację, to na razie sobie skasujemy. Mamy nawigację, mamy H1 z napisem Magia Context API. Tutaj mamy już main, czyli komponent main, gdzie jest content i gdzie renderujemy artykuł. No i na samym końcu mamy komponent footer, który kończy naszą stronę. To jest jakby typowy układ, czy to prostej strony internetowej, tak, czy to aplikacji w Reactie. I teraz Jak widzisz, nie mamy tutaj jeszcze narzuconych żadnych styli. Komponenty wyglądają, jak wyglądają. Na razie to jest to takie stylowanie proste, tylko żeby nadać temu jakikolwiek wygląd. Natomiast załóżmy, że stworzyliśmy sobie theme z kolorami, który chcielibyśmy użyć na naszej stronie internetowej. I teraz pewnie jak uczysz się Reacta, wiesz o przepływie danych w jedną stronę z góry na dół, to pewnie przyszło Ci na myśl coś takiego, żeby zrobić sobie tutaj zmienną, właśnie tak jak tutaj to zrobiłem, my theme, i przypisać do tej zmiennej tutaj theme, który pobieramy sobie z folderu utils theme, który stworzyliśmy sobie. I za pomocą tutaj tą zmienną przekazywać tutaj dalej w dół za pomocą propsów i tak używać jakby wartości zawartych w tym theme'ie do stylowania naszych poszczególnych elementów. Natomiast już pokazuję Ci, jaki jest problem. Problem jest taki, że będziesz musiał przekazywać ten theme z góry na dół, z każdego rodzica na każde dziecko, bo generalnie nie, jeżeli przekażesz ten theme tutaj do headera, no nie masz do niego dostępu w komponencie navigation. Tak samo jeżeli przekażemy theme do main, nie mamy do niego dostępu w content. Możemy sobie zrobić coś takiego, że damy tutaj theme, my theme, tak? I już tutaj w headerze mamy dostęp do naszego theme'u i za pomocą stylowania liniowego, tutaj akurat używamy styli, ale możemy to bardzo łatwo obejść w taki sposób, że rozsmarujemy sobie ten obiekt, który już mamy dany, i dodamy dodatkową właściwość, background color na przykład. I tutaj już użyjemy theme colors background color. I zobacz, co się stanie. Już dostajemy jakby tą namiastkę tego stylowania naszego komponentu za pomocą przekazania tego theme'u w propsie. Natomiast no, jest jeden problem, który tutaj widzę, taki, że no nie mam dostępu do tego theme'u w nawigacji. Musiałbym kolejny raz wziąć i zrobić tutaj prop theme i przekazać my theme. Jeszcze gorzej sprawa ma się tutaj z article, bo no nie możemy zrobić w taki sposób, że zrobimy sobie tutaj theme równa się theme. No nie zadziała to w taki sposób. Musimy przekazywać ten theme kolejno do każdego z tutaj właśnie z tych komponentów, które renderują nam kolejne komponenty. Dlatego też z pomocą przychodzi nam właśnie React Context API i już pokazuję Ci, w jaki sposób możemy sobie stworzyć kontekst związany z theme'em naszej aplikacji, tak byśmy mogli swobodnie korzystać z tego theme'u później i swobodnie korzystać z jego zmiennych, tak by móc teamować naszą aplikację według tego, jakie chcemy kolory użyć. Bardzo często właśnie context API używa się głównie do stylowania, głównie do zmiany theme'ów, przełączania z dark mode na light mode i już za chwilkę Ci to pokazuję. Teraz przejdźmy już do tworzenia sobie kontekstu. Zróbmy sobie tutaj, ja już tutaj dla naszych potrzeb utworzyłem plik, folder context, w którym jest theme context i tutaj już za pomocą tak naprawdę Reacta nie musimy sobie tutaj importować. Za pomocą create context importowanego z Reacta tworzymy sobie theme context. To jest to, o czym mówiłem w prezentacji. Tworzymy sobie takie miejsce w naszej aplikacji, w którym możemy przechowywać właśnie ten kontekst związany z wyglądem naszej aplikacji i który możemy później bardzo łatwo przywoływać w naszej aplikacji. Jak to robić, już Ci pokazuję. Jeżeli mamy już stworzony kontekst, to teraz tutaj w app.js zróbmy sobie coś takiego, że zaimportujemy sobie theme context z kontekstu theme context, tak? I teraz to wszystko w momencie, w którym stworzyliśmy sobie ten kontekst, dostaliśmy też theme context, mamy coś takiego jak provider i consumer. Provider opakowuje nam naszą aplikację i dostarcza nam kontekst, który my pokazujemy aplikacji, który chcemy wykorzystać. Teraz możemy sobie to bardzo łatwo zrobić w taki sposób, że robimy sobie theme context, provider i tutaj jako value przekazujemy nam jakby kontekst, czyli wartości, które chcemy przekazać dalej w drzewku komponentów. W naszym przypadku będzie to theme, bo chcemy mieć dostęp do tych wszystkich własności, czyli do kolorów tekstu, do kolorów tła i do kolorów brandu. Tak? Chcemy to wszystko sobie ładnie zestylować. I w tym momencie, jak tutaj jeszcze odpowiednio sobie oczywiście zamkniemy to wszystko, to już wszystkie komponenty, które są zamknięte w providerze, mają dostęp do naszego theme'u i możemy je bardzo łatwo używać za pomocą hooków reactowych. W tym filmie pokażę Ci wykorzystywanie kontekstu w komponentach funkcyjnych. Nie chcę za bardzo przedłużać tego filmu, dlatego też pokażę tylko tą jedną metodę, natomiast odeślę Cię do dokumentacji reactowej. Tam jest napisane dużo więcej na temat wykorzystywania kontekstu w komponentach klasowych, na temat tego, jak to wszystko wygląda od podszewki. Natomiast dzisiaj tylko skupimy się na komponentach funkcyjnych i na tym, jak wykorzystywać hook use context do tego, by odczytywać wartości value. Teraz przejdźmy sobie do na przykład nawigacji i chcemy wykorzystać ten theme, żeby wystylizować sobie naszą nawigację. Chcemy zmienić jej background, żeby był to background brand primary, żeby to był taki pomarańczowy, jakby pomarańczowe tło i żeby wszystkie linki na tym tle właśnie miały ten kolor. No to przejdźmy sobie teraz do nawigacji i w tym momencie widzisz, już przygotowałem sobie Za pomocą hooka useContext mamy theme i za pomocą useContext przekazujemy ten theme context do naszego hooka i w tym momencie hook, co on robi? Masz tutaj podpowiedź IDE, jakby on przechwytuje kontekst najbliższego dostępnego providera. Najbliższy dostępny provider dla komponenta nawigacji jest to ten provider tutaj, czyli dostaniemy te value tutaj, które przekazaliśmy sobie dalej. Czyli już tutaj w nawigacji, jeżeli chcemy sobie wystylizować ją odpowiednio, na przykład chcielibyśmy zamknąć tą całą nawigację w divie i zrobić ten div, żeby miał tło pomarańczowe, albo spróbujmy zrobić sobie po prostu, żeby ta cała lista, która tutaj jest, miała tło z naszego theme'u, te pomarańczowe, czyli musimy sobie tutaj rozsmarować ten style, które mamy i stworzymy sobie dodatkowy tutaj właściwość w naszych stylach, background color i spróbujemy użyć właśnie tego theme'u, czyli theme colors i zróbmy sobie ten brand primary color, żeby to wszystko było pomarańczowe. No i zapiszmy i zobacz, już tutaj nasza lista dostaje kolor pomarańczowy, a zobacz, a wcale nie przekazywaliśmy temu komponentowi żadnych propsów. Dostaliśmy to wszystko dzięki temu providerowi i dzięki użyciu hooka, który był wewnątrz naszego komponentu, który pozwolił nam wyciągnąć tą wartość, która była w tym context providerze i użyć jej do wystylizowania tutaj naszej listy. Zamknijmy sobie tą listę tutaj w divie, może to będzie ładniej wszystko wyglądać. Albo przejdźmy sobie po prostu do głównego komponentu. Cofnijmy sobie te stylowanie tutaj z tej listy. Zostawimy sobie tutaj style tak jak były. I przejdźmy sobie teraz do komponentu header. I tutaj użyjemy sobie tego hooka useContext. Oczywiście musimy sobie to wszystko teraz tutaj też zaimportować, tak jak to robiliśmy tutaj w nawigacji. I teraz tutaj za pomocą tej samej metody, czyli rozsmarujemy sobie całe style i dodamy background color, który będzie theme colors Tam było brand primary. To oczywiście musimy sobie zamknąć tutaj jeszcze w obiekt. I zobacz, w tym momencie header zmienił nam kolor. To samo sobie zrobimy z naszym footerem, żebyśmy mogli widzieć, że stylowanie działa nam, niezależnie gdzie jesteśmy i w którym tak naprawdę komponencie. Footer mamy tutaj. Wklejmy sobie to tu. Zapiszemy i w tym i jeszcze chcemy oczywiście zrobić sobie te stylowanie, tak jak mamy to tutaj. I tu potrzebujemy zamknąć to wszystko jeszcze w jeden nawias. Oczywiście const theme, use context, tak? I podajemy mu kontekst, który chcemy użyć w naszym komponencie. Zobacz. W tym momencie mamy już wystylizowany footer i wystylizowany header. W taki sam sposób możesz stylizować całą resztę komponentów. Teraz jeszcze pokażę Ci, jak sprawić, żebyśmy mogli zmieniać, togglować sobie theme na naszej stronie za pomocą właśnie też React Context API. Przejdźmy sobie do app.js. Teraz, żeby móc togglować nasz theme, musimy sobie troszeczkę zmodyfikować nasz theme, żeby dać jakby drugą wartość light i dark mode. Przejdźmy sobie do naszego theme'u, skopiujemy sobie tą zmienną, nazwiemy ją dark, tą nazwiemy light. W tym momencie nam się powinna wysypać cała nasza aplikacja. Odwrócimy sobie tylko kolory tekstu i tła, tak żebyśmy widzieli, że jest light mode i dark mode naszej aplikacji. Cała aplikacja się wysypała, natomiast nie martw się na razie. W tym momencie mamy dostęp do dwóch theme'ów. Musimy sobie zmienić nasze importy tutaj. Theme light, theme dark. I teraz na pewno chcemy przekazywać te dwa theme'y, natomiast musimy jeszcze przekazać coś, co będzie mówiło nam, w jakim stanie nasza aplikacja się teraz znajduje. Możemy do tego stworzyć tutaj prosty state, na przykład is dark mode, set is dark mode. I tutaj użyjemy sobie use state i na razie is dark mode damy na false, żeby domyślnie nasza aplikacja była w theme light. I musimy sobie teraz to wszystko tutaj przekazać do naszego providera, żeby mieć do tego dostęp we wszystkich naszych komponentach. Dlatego też przekażemy sobie to w taki sposób, dajmy sobie theme light theme dark i przekażemy is dark mode. Bo zakładam, że toglować będziemy to jakby na poziomie naszego komponentu głównego app, dlatego też nie przekazuję tego niżej. Natomiast tutaj już przekazaliśmy sobie nasze theme'y. Oczywiście wszystko teraz się też wysypie, bo tak naprawdę tutaj używamy starego theme'u, dlatego możemy sobie już w use kontekście wyciągnąć te wszystkie trzy rzeczy, które przekazujemy, czyli theme light, theme dark i is dark theme, is dark mode, przepraszam. Jak widzisz, też piszę to na żywo tutaj, żeby pokazać Ci, że to nie jest nic strasznego, że trzeba też umieć naprawiać błędy, które pojawiają się w konsoli. Teraz mamy już dostęp do tych wszystkich trzech informacji. Zmieńmy sobie tylko na light tutaj na razie. Skopiuję to samo, bo nam się teraz będzie też footer wysypywał z tego względu, że nie mamy dostępu tutaj do tych rzeczy, dlatego tutaj też damy sobie na razie light. I w tym momencie nasza aplikacja działa tak, jak działała przed chwileczką, bo użyliśmy sobie tych samych kolorów. Natomiast zobacz, co się stanie, jeżeli będziemy to togglować. Musimy stworzyć sobie tutaj jeden guzik, który będzie nam togglował nasz theme. Zróbmy sobie tutaj pod tym napisem Magia Content API, zróbmy sobie button toggle theme albo toggle dark mode. Pojawi nam się button na naszej stronie i tutaj na onClick podłączymy sobie zdarzenie set is dark mode. Zrobimy sobie przeciwność naszego stanu, który teraz mamy. I w tym momencie powinniśmy już togglować sobie dark mode, natomiast theme'y się jeszcze nie zmienią, bo nie dodaliśmy tego w stylowaniu naszych komponentów. Przejdźmy sobie więc teraz do naszego komponentu header i footer, tak by móc stoglować, by móc odczytywać odpowiednie wartości. Mamy tutaj dostęp do isDarkMode. Możemy tego wykorzystać do warunkowego stylizowania naszego koloru tła. Czyli zobacz, damy sobie tutaj is dark mode, wyrażenie warunkowe i w tym momencie dajemy sobie, jeżeli dark mode jest true, to chcemy mieć theme dark, tak? A jeżeli false, to chcemy mieć to samo, tylko że z theme light.
I to samo sobie skopiuję do naszego komponentu footer. I zobacz, no w tym momencie naciskamy guzik, toglujemy sobie mode naszej aplikacji. Właśnie w taki sposób bardzo łatwo możesz budować sobie takie właśnie funkcjonalności w swojej aplikacji za pomocą właśnie Content API. W linkach do tego odcinka podeślę Ci dodatkowe materiały, z których możesz dowiedzieć się więcej. Myślę, że jest to bardzo ciekawa rzecz, którą można wykorzystać w swojej aplikacji do tego, by na przykład globalnie móc stylować, czy też globalnie przekazywać obiekt z informacjami na temat użytkownika. Zastosowań tak naprawdę jest wiele. Dzięki Ci za uwagę. Jeszcze krótkie podsumowanie i to tyle.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że kontekst API jest teraz dla Ciebie jasny. Mam nadzieję, że dużo łatwiej będziesz się nim posługiwać w swojej codziennej pracy, w swoim codziennym programowaniu, pisaniu swoich aplikacji, czy to na portfolio, czy to już w pracy. Sam łapałem się na tym, że zacząłem naukę od Reduxa, zanim najpierw poznać dobrze kontekst API Reactowe. Myślę, że byłoby dużo łatwiej złapać mi cały koncept związany z zarządzaniem stanu aplikacji. Dzięki Ci wielkie za to, że oglądasz moje odcinki. Mam nadzieję, że okazują się dla Ciebie przydatne. Po to to robię tak naprawdę. Dobijamy już do 1000 subskrypcji. Świetny prezent tak naprawdę na moje 35. urodziny, bo już za tydzień 24 lutego kończę 35 lat. Odcinek specjalny urodzinowy, w którym luźno sobie porozmawiamy o tym, o moim życiu. Chciałem się trochę bardziej Wam przedstawić, kim jestem, skąd pochodzę i dać kilka rad życiowych ode mnie, osobom trochę młodszym. Może chciałbym zrobić taki odcinek, który ja chciałbym usłyszeć mając 20 lat. Chciałbym zrobić taki odcinek, który pokaże jakby doświadczenie, które już nabyłem w życiu, które chciałbym mieć w momencie, kiedy miałem 20 lat. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie do oglądania odcinku za tydzień. Tymczasem wielkie dzięki za uwagę. Jeszcze raz pamiętajcie, subskrybujcie kanał, klikajcie lajki, dyndajcie w dzwoneczek. No i co, widzimy się za tydzień. Cześć!
'Cause you know about the place I'm from. Let me in, let me show it. All the things that we can become. Become, become, become.